Siema, to nie jest prosta sprawa, jest 21:10, ale dobra, nagram krótkie korepetycje o antyku. Dobrze, to jest mój dawny zeszyt od polskiego. Rodzaje i gatunki literackie to przesunę w odpowiednie miejsce. No, wprowadzenie do wiedzy o epoce antyku. Więc istnieje coś takiego jak zasada przemienności epok. Na pewno kojarzycie coś takiego jak parabola. To jest parabola, potem znowu w górę. W fizyce jest coś takiego jak drgania i to jest na zasadzie podobnego wykresu, ale popatrzcie. Antyk nawiązuje do odrodzenia. I tak dalej. Nie wiem, gdzie jest oświecenie w którymś tam dalszym wieku, nie zwracajmy na to uwagi, przykryjmy to, ale popatrzcie, średniowiecze jest w innym kierunku, jest tutaj powyżej tej linii, czyli że się różni. Antyk nawiązuje do odrodzenia, natomiast średniowiecze to już jest inny typ. Epoka, co będzie tutaj po odrodzeniu, to nawiązać będzie do średniowiecza właśnie, więc zasada przemienności epok polega na tym, że każda następna epoka zaprzecza wartościom epoki poprzedniej i kontynuuje światopogląd sprzed dwóch epok, zatem co druga epoka posiada podobny światopogląd. Tak można zrozumieć. No to antro to z greckiego jest człowiek. Antro. Stąd wywodzi się antropocentryzm, czyli po prostu, że człowiek był ważny. Antyk, więc umowne ramy czasowe antyku. Wynalezienie pisma to jest początek mniej więcej trzeci lub czwarty wiek przed naszą erą. To było wynalezienie pisma, a 476 rok naszej ery to jest koniec antyku, upadek Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Największymi ośrodkami kultury były Rzym i Grecja. Antyk nazywano starożytnością klasyczną. Dzięki Grekom oraz Rzymianom posiadamy dobrze rozwiniętą literaturę, filozofię, prawa, rozwój kultury oraz wiele innych potrzebnych rzeczy. Za koniec epoki właśnie uznaje się ten 476 rok naszej ery. Pracę domową nam taką zadała o 7 cudach świata starożytnego, więc piramida Cheopsa, budowla znajdująca się w Egipcie, ma wysokość 140 metrów, jej budowa ukończona została w 2560 roku przed naszą erą. Piramida z powodu swojego kształtu nazywana jest piramidą klasyczną lub właściwą. Bloki z wapienia bardzo ściśle do siebie przylegały, wystarczająco, aby nie móc tam noża wsadzić. Obok tej piramidy znajduje się też piramida Chefrena oraz Mykerinosa, ale mniejsza z tym. Piramida Cheopsa składa się z 2,3 miliona bloków. Wiszące ogrody Semiramidy. Czyli że król Nabuchodonozor II zlecił budowę tych ogrodów, które podarował własnej żonie Amytis. Ogrody te były w Babilonie. Nie wiadomo, z jakiej przyczyny nazwano to miejsce imieniem Semiramidy. Powstały 582 lata przed naszą erą z powodu specjalnego systemu nawadniania. Ogród kwitł przez cały rok. Czy to nie jest niesamowite? Zdecydowanie jest. Niestety. Właśnie. Nie zachował się do czasów dzisiejszych. Na tym polega ta cała lipa tych rzeczy antycznych, że mimo żeby bardzo wytrzymałe, to jednak przyroda jest niszcząca. Świątynia Artemidy, inaczej Artemizjon. Świątynia miała 130 na 69 metrów, zbudowana na polecenie króla Krezusa. Materiały, których użyto do budowy, to marmur oraz cedr libański. Krezus zbudował to, aby uzyskać przychylność Artemidy. Była wysoka na 20 metrów. Miejsce to znajdowało się w obecnym Efezie w Turcji. A posąg Zeusa to jest posąg w Olimpie Grecji, wysokość 13 metrów. Rzeźba przedstawiała Zeusa siedzącego na tronie, wykonana ze złota, ale także hebanu i kości słoniowej. Po zakazaniu Igrzysk Olimpijskich posąg wyniesiono do Konstantynopola około 420 roku i przepadł w pożarze. Raptem rok przed zakończeniem epoki. Mauzoleum w Halikarnasie to obecnie było to w Turcji, był to grobowiec mierzący ponad 40 metrów. Na jego szczycie również znajdował się posąg, który przedstawiał czterokołowy rydwan. I zostały jej części tylko, nie w całości. Kolos Rodyjski to był posągiem Heliosa, boga słońca. Wspominałem to w rapie o mitologii. Posąg ten wybudowano na wyspie Rodos w latach, jak widać, 294 do 282 przed naszą erą. Wykonał go Charos z Lindos. Materiał, z którego wykonano ten cud świata, był to brąz i żelazo. Posąg miał 30 metrów wysokości. Został zniszczony przez trzęsienie ziemi w 226 roku przed naszą erą. Oraz może latarnia morska na Faros. To jest dosyć ważne. Oddana do użytku 279 lat przed naszą erą. Wieża ta prawdopodobnie była wysoka na 120 metrów, ale to są wartości umowne. Przecież nie można było tego zmierzyć dokładnie. Na samym szczycie był posąg Posejdona o wysokości aż 7 metrów. Nie można sobie tego wyobrazić, jak trzeba daleko stanąć, żeby coś takiego oczami zobaczyć. Latarnia ulegała trzęsieniu ziemi wielokrotnie. I niestety już w 1370 i niestety już po pewnym czasie tutaj no, naszej ery 1375 została zniszczona w wyniku trzęsienia ziemi, nie wytrzymała. I obecnie to jest teren Egiptu. I wspomnę tutaj o starożytnym ideale piękna, coś wyjątkowego. Jak się szuka partnera, to nie tylko wygląd się liczy, ale piękno równa się dobro i prawda. Czyli nawias na dole i triada, całość złożona z trzech części. Triada to jest złożona z trzech części, należy o tym zapamiętać. Pod tym hasłem mieści się właśnie starożytny ideał piękna. Więc już tutaj powymieniałem, tu tak się ułożyło. W kręgu filozofii antycznej, więc stoicyzm, epikureizm, cynizm, carpe diem, chwytaj dzień, żyj chwilą. Trzeba to o tym pamiętać w obecnych czasach, jak po prostu jest ciężko, są różne choroby, wojny, ludzie się mordują, nie wiadomo, co się na ulicy zdarzy, czy ktoś kogo nie zastrzeli, więc trzeba po prostu chwytać dzień. Kolejnym nowym kierunkiem filozoficznym był epikureizm. Filozofia Epikura zakładał, że w ludzkim życiu najważniejsze jest dążenie do szczęścia, rozumianego właśnie jako brak cierpień. Aby dążyć do szczęścia, należy realizować hasło carpe diem. To znaczy właśnie chwytaj dzień, żyj chwilą. Tak. Epikureizm był filozofią aspołeczną. Jego wyznawcy nie wierzyli w boską opatrzność niestety. Więc tak naprawdę tutaj jest o bogach greckich i wspomniałem tutaj trochę. Co tu jeszcze? Nie, to zupełnie inne. No to wierzenia w Greków, że trzeba było po prostu wkładano obole, czyli takie pieniążki, aby Charon przewiózł przez tą rzekę Styx i żeby do Hadesu się dostali ci zmarli, więc wiecie już. O tym chyba nawet trochę śpiewałem. Należy podkreślić, co to jest postawa prometejska, to poświęcenie jednostki dla ogółu. Tak naprawdę postawę prometejską to jest warto mieć, mimo że w obecnych czasach są przeciwności, ale warto jest się poświęcić dla dobra innych. Warto. Motyw Narcyza, więc Narcyz to był piękny młodzieniec, zobaczył swoje odbicie w rzece i zakochał się w sobie. I tak naprawdę to jest bardzo ohydne. Istnieje termin w psychologii narcyzm. To jest bardzo słabe. To świadczy źle o człowieku.
Istnieje obraz Narcyza namalowany przez Caravaggiego i tak naprawdę pamiętajcie, narcyzm to jest po prostu słaby. Tak naprawdę istnieją utwory wykonane w czasach zbliżonych do naszych współczesnych, ale są na temat mitologii greckiej, na przykład Apollo i Marsjasz. Nie myślcie, że to ktoś za czasów Antyku to napisał, to był nasz Zbigniew Herbert, więc o tym pamiętajcie. To była tak zwana właśnie reinterpretacja, więc tak naprawdę tu już bardziej są lektury, więc tak naprawdę żegnam się z wami, koledzy, myślę, że dacie radę, na razie.